Dobra, trzeba zadzwonić do tych debili. Dryn, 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 dryn.
Halo, halo.
No, słuchaj, yy, natychmiastowe spotkanie w parku teraz.
Mm, po co?
Po to, że ci się kurwa nogi nosą, zapierdalać do parku już natychmiast.
Dobra, niech ci będzie. Czego on kurwa chce?
Jebany jesteś.
Co tu się odpierdala?
Prawie mnie potrącił jebany pies.
Co tu się dzieje, kurwa? Ej! Hm, nie podniosłem tego. Co tam?
Nie, tak, najpierw trzeba się pozbyć świadków. Chodźcie przy, przy płocie.
O kurwa, ktoś przyjebał z całym impetem nowym Porsche. O, Jessica się ma.
Cześć.
No, kurwa.
Panowie, chodźcie, chodźcie, chodźcie.
Wypierdalać! Wypierdalaj!
<laughs> Wykurwić.
Spoważnielibyście troszkę.
Zaraz. No, ja myślałem...
Chciałeś ich jebać pięścią? Lepiej śnieżką.
Eee, dobra, y, to... Ja pierdolę.
<laughs> Panowie, jaki strzał! Ała, e, no dobra, już idę.
Z kamieniami specjalnie dla ciebie, chodź tu.
<laughs> Trafione. Patrz, zasnęli tam po tej śnieżce, dobra. Mam perę w łapie.
O, kurwa, nie wydurnia się, chodź tu.
Kto?
O, o, luźnie, nie wydurnia się, cicho. I teraz tak, yy, Frank, bo ty masz mózg, on, oni to tak mniej.
Ja pierdolę.
Yy, sprawa jest taka.
Ejcie debil.
Yy, oni, oni wiedzą.
No, to prawda.
Przypominam ci, że to ty wziąłeś jebanego banana na napad.
Eee, Grzesiu i taki ten, taki pe pe pedant, nie, nie wiem, frajer w takim tym, tym, yy,
O kurwa, pusta.
No jaki kurwa Grześ?
mandaryna, kurwa, Grzesiu, no i ten.
No to mów, że ma
I taki cwel pedant w tym garniturku. Ogólnie zaprosili mnie na rozmowę i, i, i oni wiedzą, że to ktoś z małego Seula.
Znaleźli rachunek z Lucky Plundera, no i jest przypał.
A mówiłem, żeby kurwa nie kupywać na tym dniu, to wy żeście pojechali. Mówię, nie kupujcie w Lucky Penderze, nie kupujcie nigdzie.
No, problem, bo do czwartku mam mieć informację, albo będę leżał na plaży w Sopocie, co nie bardzo mi się podoba.
No i pojechaliście.
Tak.
Proste.
To dupa.
Czas do kiedy?
Czwartek.
Czwartek. No to jak nic nie zdobędziemy, to się teraz jesteś ogólnie podwójnym agentem, nie? Jak nic nie zdobędziemy, nie będzie kogo wjebać, to po prostu powiesz, że to jest Grove, które przejeżdżało przez mały Seul i tyle. A jak znajdziemy kogoś, to się wtedy jego wie.
No dobra, ale... Mm, co potem?
A, co potem? Proste. Trzeba się chronić, tak?
Trzeba sobie ubezpieczenie w Providencie wykupić?
No, tylko w takim nielegalnym prowidencie. Nazywa się Gangus.
Powiedziałem, że to ma być nasza ostatnia ak- Kurwa. Powiedziałem, że to nasza ostatnia akcja, to nie.
O luz, nie wydłużaj.
Różnica jest między ostatnią akcją, która była udana, a która była nieudana. Kurwa, jeszcze raz obydwu wypierdolę z plaskacza.
A mnie wyjebało.
<laughs> Ała, kurwa. Dobra.
Już. Spróbuj tylko kurwa tym rzuć.
Amunicję czemu?
Nie, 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 nie.
A, wszyscy na Franka. Kurwa, zakopał go dać.
O, pomocy! Żonobijca!
A, dobrze.
Go na
A. I dobra, już! So, solenizacja kobiet czy coś.
No, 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 wspólnota plemników.
Solidarność, solidarność e, plemników.
Solidarność plemników, dokładnie.
Jebany śnieg.
Specjalnie dla ciebie żółty wziąłem.
A w ogóle nie wiem, tak korzystając z okazji, widzieliście mój piękny nowy pojazd?
Tak, widzieliśmy. Tylko nie wiem, skąd go kurwa masz.
A to, to ten, bo mój szwagier to taki ten, taki był, no i się tam za... Sprzedałem motor na złom i tak trzy stówy dopłaciłem z flaszką i skręciliśmy takiego właśnie piękniejszego.
Co? Oni chcieli to wziąć na złom? To się, to się rozpadało w rękach, jak brałeś.
Tak, no.
No dobra, wróćmy, bo śmiesznie było, ale... No to jak mamy się chronić?
Proste, trzeba kogoś wynająć. Sama się nie obronisz. Jesteś pizdą.
No, no, no jest.
Zaraz kubuchu.
Ej.
No, jest mądrzejsza od ciebie.
To się nie obraża.
No co, byłem szczery.
Kobiet się nie obraża.
Tak, tak.
Su zwierzęta.
Pod warunkiem, że kobieta nie zabiera banana. Kurwa jebana. Zostawcie te pierdolone śnieżki.
Zostaw ją! No zostaw ją!
Jeszcze kurwa rzucacie pierdolonymi śnieżkami.
Pobiłem do nieprzytomności.
Kurwa. <laughs> To ja pierdolę.
Frank, Frank ostatnio jest agresywny.
Tam strzał!
On się jakoś bardzo agresywny zrobił dziś, nie? No Frank, spokojnie, ja wiem, że ty agresywny chłopak jesteś.
Teraz kurwa spokój.
No ale pizda.
No.
Jeszcze pieniądze zajebał złodziej z północy. No dobra, już. Tylko nazbieram na później. Dobrze, skąd tych ludzi wynająć?
Z ulicy.
To tam parę było.
Ej, ludzie! <laughs> Robota jest!
E, chce pan robotę może?
No dobra, czyli ludzi z małego Seula, bo chyba swoich bierzemy, nie?
Tam masz jakieś.
Pierdolę.
To swoi, nie swoi, kurna. Ciężko to nazwać.
Jeżeli mały Seul możesz nazwać swoją dzielnicą.
No, jednak tam mieszkam, nie?
Tamten pan chyba za mocno śnieżką oberwał.
<laughs> Faktycznie. No dobra.
To, to, to wy tam się zajmujcie, a ja zobaczę, czy portfel mam.
Wracając, potrzebujemy ludzi co najmniej z pięciu, którzy będą pod telefonem. Im trzeba załatwić broń, amunicję i pojazdy.
Czyli co?
Czyli z tej ta- całej naszej wypłaty czterdziestu dwóch tysięcy dostajesz gówno, czyli dwa tysiące. Reszta idzie na sprzęt i ludzi.
Ja pierdolę. Miała to być ostatnia akcja. I co?
To mi kurwa przykro, coś nie wyszło. Błędy się zdarzają.
Kurwa no. Wiedziałem, że tak będzie, wiedziałem. Dobra. Czyli, dobra, dodam... No kurwa, to ile to wyniesie? To wszystko?
No, dla was po dwa tysiące, nas jest czterech, czyli wychodzi osiem tysięcy. czterdzieści dwa zostaje nam trzydzieści cztery tysiące na wszystko.
A.
Pistolety, amunicja będzie około dwa i pół tysiąca, pojazdy to to idzie do dwudziestu tysięcy max. Czyli zostanie około osiem tysięcy, nie, nie, popierdoliłem liczenie. Prawie piętnaście tysięcy zostanie na wynagrodzenie dla gangusów.
No chyba jak kurwa nie mamy wyjścia, nie? Ale tak sobie pomyślałem z tymi gangusami, pomyślałem, kogo by można było. Pamiętacie Józka Barmańskiego?
Mhm.
To twój kolega, to może? Co o tym myślisz, Frank?
Nie, nie wiem, czy kolega to taki menel trochę.
Zapyta się. I tak trzeba znaleźć pięciu meneli, więc może równie dobrze on może być tym menelem.
No dobra, no co, no chyba się zwijamy, nie? Kurwa, no i będziemy musieli mieć wojnę z jakimiś... Mam wrażenie, że już do końca życia będziemy kurwa gangsterami, naprawdę.
Tak. Bardziej to niż pewne.
Dobra, idziemy do domu.
Możliwe. Panienko Olu, może ja panią podwiozę? Takim ekspresem.
Panienka Ola ma coś takiego i zaraz ci włoży to, to do buzi i będziesz to opierdalał, rozumiesz?
A nie lepiej coś takiego?
<laughs> Faktycznie.
Ja pierdolę, co tu się dzieje. Dobra, kurwa, Janek, chodź, pojedziemy do tego zjeba, bo ty tu masz
No też, też idziemy.
<clears throat> To zapierdalajcie na piechotę.
No właśnie, jest miejsce tylko dla jednego. O, no dobra.
<laughs>
Yy.
To, to poczekacie przed nim.
Kurwa, ktoś mi rozpierdolił oponę.
Kurwa, na czterech flagach jeździsz. <laughs> Chuja tam pojedziesz.
Kuja tam, jadę.
Szybciej, szybciej tam dobiegnę.
Będę jechał tyłem.
Ała!
Ja nie pojadę. Mogłem nie sprzedawać motora.
No nie. No on i tak jeździł na felgach, ale jeździł dobrze. A to jeździ na felgach i jeździ do dupy.
Czekam na was.
No, tam czekaj, czekaj, może tak dojedziemy za.
Ale przynajmniej trochę cieplej jest, a nie, bo jednak mamy wy wybite wszystkie szyby. O, pękła nam kolejna opona z przodu.
No to na to już nic nie poradzę.
Menelu!
Przydałby się jakiś holownik.
Menelu!
Czekaj.
Ty, no bo pana Menela nie ma w sumie.
Gdzie jest pan Manel? Hmm.
Panie Menelu!
To jest za...
O kurwa, skąd on zeskoczył? Witamy panie Ju Juszku. Pan Juszku, który się teleportuje. Pan Jurzek.
Kurwa, pan Menel albo w tym momencie przestanie rzucać ścieżkami, albo dostanie wpierdol. Kurwa. Pierdol?
Nie, kurwa, Frank nie bij.
Kurwa.
Nie, to było do niej.
Ale odjebie, to był tylko prysznic prowizoryczny.
Przestać, kurwa, w tym momencie.
Kurwa, mój kręgosłup.
O nie! Stało ci się coś? Przewracałeś?
Wpierdalać w tym momencie, kurwa, do domu.
Nie, nie, nic się nie stało. Nie, nie, nigdzie nie idę.
Wpierdalać do domu. To się, kurwa, ogarnąć już.
Panie Juszku, sprawa jest.
Taka.
Frank, powiedz.
dziesięć złotych.
<laughs> Na flagę potrzebuję.
Tam nie mam.
<laughs> Panie Jusku, proponuję panu pracę. Ponieważ służył pan w radiotelegrafach w armii,
No.
<clears throat> proponuję panu pracę, w której prawie, prawie jak w wojsku będzie, kurwa.
Czyli...
Czyli będzie pan strzelał. Pasuje?
Czyli tam coś jebnie, tam pierdolnie, tak?
Tak, tak, tak. Będzie po prostu pan strzelał do tych, których ja wyznaczę.
A, ale unik.
Pasuje? Pewnie, że pasuje.
Kurwa.
No.
No, i wynagrodzenie w zależności od trudności zadania.
No to tak, układ pieniędzy.
W dupsko ją.
Dawaj, po dupie ją.
No kurwa.
Kurwa, mordy tam zamknijcie na tym dachu.
I w pizdę.
Dobra, kurwa, chodź. Ała.
Panie Jusku, pana pierwsze zadanie. Idziemy im wpierdolić.
O kurwa.
Ewakuacja.
Do szlak.